Cześć, Daniel z tej strony i dzisiaj bierzemy na warsztat białko. Ile gram białka jeść w przeciągu dnia, ile gram białka jeść na jeden posiłek. To tak naprawdę jest temat rzeka, bo każdy ma troszeczkę inne zdanie na ten temat. Jest 1000 badań związane właśnie z tym, ile gram białka powinniśmy jeść na jeden posiłek lub w przeciągu całego dnia. I też każdy jest inny. Głównie dlatego, że zostało przeprowadzone na różnych osobach. Jedne na starszych osobach, które nie trenują, inne na sportowcach, inne z grupą połączoną, czyli sportowcy i osoby nietrenujące. I przez to powstało wiele mitów na temat tego, ile gram białka powinniśmy jeść, czy białko nam szkodzi, czy jeżeli zjemy za dużo białka, to nam nerki eksplodują. Mnóstwo mitów, dlatego dzisiaj postaramy się większość z nich obalić i jak najszybciej mogę powiem Wam, ile gram białka możecie jeść na dzień, ile gram białka możecie jeść w jednym posiłku, więc zaczynamy. Więc zacznijmy od tego, ile gram białka powinniśmy jeść na dzień. I odpowiedź na to pytanie brzmi: zależy. Zależy od Twojej budowy ciała, zależy od tego, ile ważysz, jaki masz procent tkanki tłuszczowej, ile masz mięśni, ile trenujesz. To wszystko zależy od Ciebie i tylko od Ciebie, tak? Bo jeżeli znajdziesz w internecie odpowiedź, że powinniśmy jeść 1,8 gram białka na kilogram masy ciała, to jest według jakiejś innej osoby, to jest według innego schematu. Ty możesz być inny, dlatego według mnie najbezpieczniej jest trzymać się liczby od do. Od czegoś do czegoś. Tak, jeżeli zjemy raz na jakiś czas troszeczkę więcej białka, nic tam się nie stanie, nasze ciało to wykorzysta w inny sposób. Jeżeli będziemy jeść za dużo, za dużo, za dużo białka, to będzie to traktowane, jakbyśmy po prostu jedli za dużo kalorii, tak? Czyli nasze ciało równie dobrze może białko zamienić w tłuszcz na naszym ciele, więc zawsze zostanie to jakoś wykorzystane. No dobrze, ale przyjmijmy sobie, że jesteś szczupły, tak? Możesz być szczupły, mieć mało mięśni lub być szczupły i mieć dosyć dobrą sylwetkę, na przykład 80 kg i masz tylko 8% tkanki tłuszczowej. To wtedy możesz sobie policzyć swoją wagę razy 2, czyli 2 gramy na kilogram masy ciała, wychodzi Ci około 160 gram białka. Jeżeli jesteś gruby, powiedzmy sobie, tak? Jesteś otyły, masz 40% tkanki tłuszczowej i ważysz 120 kg, to nie mnożysz swojej wagi razy 2. Osoba ważąca 120 kg i mająca 40% tkanki tłuszczowej nie będzie miała takiego samego zapotrzebowania jak osoba ważąca 120 kg i mająca 8% tkanki tłuszczowej. Tak to nie funkcjonuje. Wtedy będziesz jadł po prostu za dużo białka. To nie jest to, że od razu od tego umrzesz, że ci nerki eksplodują, ale nie jest ci to po prostu potrzebne do szczęścia. Dlatego proponowałbym ci zrobić coś takiego. Jeżeli masz tą nadwagę, tak? Wyobraź sobie tą swoją wymarzoną wagę. Ile byś chciał ważyć. I wtedy pomnóż tą wagę razy 2. Więc jeżeli ważysz 120 kg i chciałbyś mieć 8% tkanki tłuszczowej, to po prostu odejmij te 40 powiedzmy kilogramów, tak? Lub możesz to sobie procentowo wyliczyć w tkance tłuszczowej i wtedy pomnóż tą wagę razy 2 i Ci wyjdzie Twoja ilość białka na dzień. Taka jest moja propozycja. Oczywiście no, 1000 innych propozycji jest, ale taka jest moja propozycja z doświadczenia. Ja to wyciągnąłem.
Możecie takie coś spróbować. I teraz tak. Powiedziałem wcześniej, że powinniśmy jeść od do, że to jest najłatwiejszy sposób jeść od do. Nie codziennie tyle samo gram białka, bo popadniecie w paranoję. Wielu ludzi nie szykuje sobie 4 posiłków dziennie, tak, i wszystko jest równo wyliczone co do grama, więc no jest to bardzo trudne, tak? Niektórzy nie mają po prostu na to ochoty, czasu i siły. Więc według mnie jest fajny sposób, żeby sobie policzyć od do. Mówi się, że powinno się jeść 1,8, czasem widziałem 1,5, ale ja pozostanę przy 1,8 gram białka na kilogram masy ciała do 2,2. Niektórzy mówią 3 gramy, dla mnie to jest za dużo, więc ja mówię, że tutaj te dwie, 1,8 do 2,2 gramy białka na kilogram masy ciała. Jeżeli liczymy naszą wagę w funtach, to wyszłoby 1 gram białka na 1 funt, tak? Więc to wtedy wyjdzie 2,2, tak? I wtedy liczymy od do, czyli powiedzmy, że ważysz 80 kg, wtedy mnożysz 80 kg razy 1,8 i Ci to wychodzi 140 gram białka. Jeżeli zrobisz przybliżenie, to wtedy Ci wyjdzie 145 gram białka, możesz zawsze sobie przybliżyć i pomnożysz swoją wagę, czyli 80 kg razy 2,2 wyjdzie Ci 176, przybliżymy to i wyjdzie 180 i tego będziesz się trzymać. Jeżeli raz zjesz 145 gram białka, nic ci się nie stanie, nadal będzie optymalna ilość. Jeżeli raz zjesz 180 gram białka w jakiś dzień, nic ci się nie stanie, jest optymalna ilość. Ja na przykład zazwyczaj, czasem mi się zdarza jeść właśnie tą jakby przybliżoną ku właśnie końcowi ilość, czyli powiedzmy, że ważę tyle samo, czasem mi się zdarzy zjeść 150 gram białka, a jednego dnia zjem 175 gram białka. Jednego dnia zjem 185, no wykroczę troszeczkę, ale nic mi się nie stanie, tak? Więc taka jest moja propozycja, jeżeli chodzi o spożywanie białka na dzień. I na sam koniec powiedzmy sobie, ile gram białka powinniśmy jeść na posiłek. Wiemy, ile gram białka powinniśmy jeść na dzień, ale ile w posiłku? Niektórzy mówią, że 20, niektórzy 30, niektórzy 40, niektórzy mówią, że jak zjesz więcej niż 40, to reszta nie zostanie wykorzystana. Jest wiele mitów na ten temat, tak? Według mnie to jest głupota w ogóle. Jak można myśleć, że jeżeli zjemy więcej niż 40 gram białka, nie zostanie to wykorzystane? Jest to jak najbardziej nielogiczne, pomyślcie o tym. Na przykład nasi przodkowie, jaskiniowcy, tak? Czasem nie jedli przez 2 dni, bo nie mogli nic upolować. W końcu dorwali się do mięsa i zjedli 200 gram białka w jednym posiedzeniu, tak? 300 gram białka czasem. To co? To zostało tylko 40 gram białka zostało wykorzystane, a reszta wyrzucona? Jeżeli tak by było, to byśmy przestali istnieć. Więc według mnie, to jest moja opinia, to jest moja rada dla Was, rozprowadźcie sobie białko jak chcecie.
30 gram białka w jednym posiłku, w innym posiłku 10, w innym posiłku 5, w następnym posiłku 70 gram białka. Obojętnie, nie ma znaczenia, naprawdę. Byle, żeby białko przez cały dzień się zgadzało i suma kalorii przez cały dzień się zgadzała. Pamiętajcie, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej, to nie tylko polega na białku, tak? Nie możemy tylko patrzeć na białko, musimy patrzeć też na kalorie i na inne makroskładniki, żeby wszystko było optymalnie. Ale jeżeli chodzi o białko w posiłkach, ile tu, co tego, nieważne, po prostu jedzcie, nie przejmujcie się tym, po prostu macie jeść. No dobrze, wiecie już, ile gram białka powinniście jeść, to jest moja opinia, to jest mój sposób i ja się tak odżywiam. Hej, możecie tego spróbować, możecie jeść inaczej, jakkolwiek chcecie, jakiekolwiek macie efekty. Ja mam efekty po tym, moi podopieczni mają efekty po tym. Jeżeli komuś doradzę, radzę mu coś takiego i mają też efekty. Według mnie to jest najlepszy i najbardziej optymalny sposób, żeby jeść białko. Tak? To wszystko z mojej strony. Miłego jedzenia, miłego trenowania i do zobaczenia następnym razem. Cześć.